Kolejnym etapem wynajmu jest weryfikacja najemcy, który zainteresował się naszym ogłoszeniem i wykonał do nas telefon. Bo tak naprawdę to jest przecież pierwszy etap weryfikacji, bym powiedziała, pierwszy moment kontaktu z naszym najemcą. Najemca oczywiście dzwoni, żeby nas wypytać o wszystko, co związane z mieszkaniem, chociaż my wiemy, zdajemy sobie sprawę, że wszystko praktycznie, co związane z mieszkaniem, może oprócz tej liczby pokoi w przypadku mieszkania wielopokojowego, zawarliśmy w ogłoszeniu, no ale o coś musi spytać, tak? Musi zagadać, musi dopytać. I to jest też dobry moment, żebyśmy my wypytali jego. O co, Mateusz, pytasz?
Tak, no właśnie, ta weryfikacja, którą będziemy robić, ona może przebiegać na kilku etapach też. Zanim powiem Ci w tym kontekście, co pytam, to jeszcze pomyślałem sobie, że ta weryfikacja jest i przez telefon, czy jak będziemy na pierwszym etapie, potem możemy tego człowieka weryfikować jeszcze na spotkaniu, a potem jeszcze po spotkaniu możemy weryfikować, szukać o nim informacji w różnych mediach, tak? Więc takie rzeczy jeszcze będzie można robić. Ale zakładamy, że on dzwoni, tak? Czyli będziemy...
Tak, bo to jest ten pierwszy kontakt, tak.
Dokładnie, czyli będziemy na początku, oprócz tego, że będziemy go weryfikować, to oczywiście będziemy go zachęcać standardowo nadal, tak mimo że ma to wszystko w ogłoszeniu, nie będziemy tutaj oponować, na pewno odpowiemy mu na jego pytania, czy też podpowiemy, w którą stronę, co on powinien robić, tak żeby to mieszkanie od nas wynajął, czyli nadal sprzedajemy, tak, mimo że chcemy to zweryfikować, to nadal jesteśmy tą osobą, która będzie mu doradzać, będzie starała się pomóc i będzie starała się też zrobić dobre wrażenie tym najemcy, tak, żeby on chciał u nas wynająć, bo nie tylko mieszkanie będzie go interesowało, tylko też to, jak będzie słyszał tego właściciela czy tego zarządcę, będzie analizował, czy to jest człowiek, u którego chciałby mieszkać.
Tak.
No dobra, właśnie, co weryfikujemy? Na pewno będziemy weryfikować, pierwsza rzecz, którą bym powiedział, to na ile czasu szuka mieszkania na przykład, tak? Czyli będę pytał takiego człowieka, na jaki czas on będzie chciał wynająć mieszkanie, tak? Jeżeli założyłem sobie, że podpisuję umowy roczne, tak? Prawdopodobnie nie będę chciał człowieka, który będzie przyjeżdżał na miesiąc. To prosta sprawa.
Tak. Nie ten klient.
Dokładnie. Czasami też będą osoby, które powiedzą na przykład, jak w przypadku studentów, powiedzą, że na 9 miesięcy, tak? To też oczywiście nie odmawiamy takiemu klientowi, jeżeli chce podpisać umowę na 12 miesięcy, tylko powiemy, że mamy umowę na 12 miesięcy, oczywiście mamy zawarte w umowie możliwości wypowiedzenia, więc będzie można z tego skorzystać, więc też nie zniechęcając go, wymieniamy możliwości, ale nadal szukamy tej nici porozumienia, żeby ten człowiek chciał u nas zamieszkać.
Oczywiście to nie mówisz oczywiście, nie, jak do czerwca to nie.
Dokładnie.
<laughs> Tylko po prostu rozmawiasz i mówisz, że będzie można skończyć oczywiście z końcem czerwca, o ile na przykład znajdzie się kogoś na swoje miejsce.
Mhm.
Czy spotykasz się z tym, że dzwonią osoby, które nie szukają lokum dla siebie, tylko dla kogoś?
Zdecydowanie.
I jak wtedy rozmawiasz?
Tak, no szczerze mówiąc pytam o to, tak? Czy pytamy bezpośrednio, czy mieszkanie szuka pani czy pan dla siebie, czy dla kogoś. No niestety bardzo często, może nie bardzo często, ale czasami zdarza się po prostu, że dana osoba dzwoni, wypytując właśnie o dane mieszkanie, ale okazuje się, że to nie on ma być tym docelowym najemcą, tak? I okazuje się, że na przykład szukam dla babci. Takie na przykład sytuacje zdarzają, tak? No babcia na przykład do wielopokojowego mieszkania, gdzie mieszkają sami studenci, no nie będziemy zainteresowani, aby ona była naszym najemcą w tej sytuacji.
Tak.
Więc ten wiek zdecydowanie można powiedzieć, jeżeli się nie wiek, <laughs> tylko dla kogo mieszkanie, tak? Warto zapytać. No i teraz można powiedzieć o tym wieku, tak? Już do którego już zmierzałem, czyli ten wiek też będzie miał znaczenie. Oczywiście przy całym mieszkaniu może ten zakres wiekowy będzie dla nas większy, tak? To sobie będziemy ustalać, a może też nie będziemy chcieli jakichś bardzo młodych osób przy całym mieszkaniu, tak?
Tak.
Którzy będą dla nas mało wiarygodni, może nie będziemy chcieli osób zaawansowanych wiekowo, dokładnie, więc tutaj też będzie miało to znaczenie, ale ten wiek też duże znaczenie będzie miał przy pokojach, tak?
Zaawansowanych wiekowo, tak.
Gdzie mamy jakąś grupę docelową, czyli załóżmy, że nie wiem, mamy do 30, 35 roku życia, nie będziemy tam chcieli osoby, która ma 40-50 lat, tak? Więc musimy zapytać o ten wiek. Czasami się krępujemy zapytać o ten wiek, tak? Czyli zastanawiamy się, ale w bardzo prosty sposób, tak? Czyli pytamy tego człowieka o wiek, a ktoś pyta, a dlaczego mnie pani pyta? Bo słyszę poważny głos i wydaje mi się, bo to jest mieszkanie studenckie, tak? Wydaje mi się, że muszę zapytać, po prostu dobieramy ludzi w tym samym wieku, w podobnym czasie dla siebie, tak? Czy studiujących, czy pracujących, żebyście się dobrze rozumieli. Więc łatwo to wytłumaczyć, żeby ten człowiek się na nas nie obraził, nie pogniewał, że ten wiek w ogóle pytamy.
Tak. Ja mam taką miałam sytuację, kiedy miałam pana około po 30 już parę ładnych lat, który szukał mieszkania i oglądał mieszkanie, a tam były same osoby młode, studiujące. I przyszedł pan, bardzo miał młody głos przez telefon, w ogóle myślałam, że też naprawdę nawet nie spytałam go o wiek, bo od razu założyłam, że jest młodą osobą. No ale jak już przyszedł i powiedział, co robi i tak dalej, okazało się, że jest lekarzem, który przyjechał na roczny kontrakt do jednostki wojskowej w Krzesinach, akurat w Poznaniu, był okulistą. No i tak mi mówi, co będzie robił, ja tak sobie go wyobrażam w tym studenckim mieszkaniu. I on mówi, że no super i tak dalej, bo przecież on będzie dużo pracował, mimo wszystko jakie będzie czytał i mówi, super, no bo jak będą studenci, to studenci będą się uczyć, będzie cisza i spokój w tym mieszkaniu. Ja byłam zaskoczona jego podejściem, ale jeszcze wtedy nie wiedziałam, że on był tym okulistą i tym wojskowym. I dopiero właśnie pytając go, weryfikując, o co chodzi, on przedstawił mi to, więc się dowiedziałam, że on studiował na Wojskowej Akademii Medycznej.
Więc dało mi to do myślenia, że na takiej Akademii Medycznej Wojskowej to rzeczywiście się tylko siedzi i się uczy i nie ma się czasu na jakieś życie pozastudenckie i ten pan jakby no, swoją miarą mierzył tych pozostałych studentów. No więc stwierdziłam, że on się po prostu, no nie, to nie jest mieszkanie dla niego. Miałam dwa bloki dalej inne mieszkanie, gdzie miałam właśnie osoby też młode, ale już pracujące, nie studiujące. I pokazałam mu to mieszkanie, tłumacząc właśnie, że nie to, że nie chcę panu wynająć, bo nie wiem, bo nie chcę, bo jest pan za stary, bo nie pasuje pan do młodych osób, tylko charakter i właśnie miejsce, tak jak mówisz, miejsce, w którym pan życiowo jest, to nie jest to miejsce, tak?
Mhm.
I rzeczywiście mieszkał w tym innym mieszkaniu, był super zadowolony, bardzo to się sprawdziło, ale to też dzięki temu, że weryfikujemy i pytamy, jesteśmy w stanie to wychwycić w ogóle, tak?
Mhm.
Bo gdybyśmy tej rozmowy nie przeprowadzali, to po prostu byśmy tych informacji nie pozyskali, nie zgromadzili i w żaden sposób nic z tego by nie wyszło.
Mhm. Mhm. Tak, przez telefon coś jeszcze kojarzysz, co można było zweryfikować?
Finanse, przynajmniej wstępnie pytając, tak, jakie jest źródło dochodu, czy będzie tutaj możliwość poręczenia, czy pan pracuje, czy pan studiuje i będą rodzice płacili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Takie wstępne informacje jak najbardziej możemy już pozyskać, prawda?
Tak, część osób też mówi o kaucji, bardzo często przez telefon, tak, żeby informując, że będzie wymagana kaucja. Jeżeli oczywiście nie zapisaliśmy tego w ogłoszeniu, bo też można taką informację zawrzeć. Są różne opinie na ten temat, jedni zawierają, drudzy nie, tak. Część osób mówi, że nie chce wpisywać tej kaucji i nie wpisują. No wiadomo, że w pewnym sensie segreguje już nam osoby, które tej kaucji nie mają po prostu.
Nie mają, tak? Wszelkie rozłożenia kaucji na raty, późniejszych płatności, no gdzieś tam dają nam do myślenia, że to jest osoba, która no, żyje z miesiąca na miesiąc, jeżeli chodzi o finanse, tak?
Mhm. Mhm.
Więc to też jest element. Jeżeli już tutaj mówimy o kaucji, tak jak powiedziałeś, niektórzy w ogłoszeniu zamieszczają, niektórzy nie ogłaszają, nie zamieszczają, że jest kaucja.
Mhm.
My zamieszczamy, że jest kaucja, ale nie piszemy, jaka jest to kaucja.
Mhm.
Nie piszemy, czy jedno, czy dwumiesięczna, czy trzymiesięczna.
Mhm.
Daje to nam później furtkę do pewnego wyjścia z niewygodnego układu przy rozmowie, przy weryfikacji najemcy.
Mhm.
Możemy mu wtedy zaproponować na przykład, że kaucja będzie trzykrotnością, czyli celowo go zniechęcamy.
Mhm.
Jeżeli w ogłoszeniu już jasno napiszemy jednomiesięczna kaucja, no to trudno potem raptem zmienić ją na trzymiesięczną.
Mhm.
Więc wpisujemy, nie określając, jaka ona jest.
Tak. To nie jest jakby złośliwy zabieg, tylko bardziej pod kątem zabezpieczenia, jeżeli czujemy, że zabezpieczenie jest słabe, czyli nie wiem, kwestia pracy i tak dalej, lub po prostu faktycznie czujemy, że z tym człowiekiem może być jakiś problem, tak?
Tak, nie ma tej nici porozumienia od początku, prawda?
To tutaj dokładnie. Mhm.
Właśnie, te odczucia
Tak, przez telefon można, choć trochę trudniej niż na samym spotkaniu, tak?
trudniej.
Czyli na samym spotkaniu też oczywiście te wszystkie, jak jesteśmy już na tej prezentacji mieszkania, to te wszystkie rzeczy, o których powiedzieliśmy przez telefon, możemy je powtórzyć, możemy je pogłębić, te informacje, tak, żeby więcej się dowiedzieć, tak, kto jest tym poręczycielem, gdzie ta osoba pracuje, gdzie mieszkała, tak, czyli dużo informacji wypytujemy, tak, ten człowiek pyta nas, tak jak powiedziałaś przez telefon o mieszkanie, my wypytujemy, więc też pozyskujemy te informacje od niego, żeby się utwierdzić w przekonaniu, czy ten człowiek na pewno chcemy, żeby u nas mieszkał.
Tak.
No i z drugiej strony też są to takie Nieformalna weryfikacja, tak, czyli te nasze własne odczucia, czyli ten czynnik ludzki, ta czutka taka, tak, czyli intuicja po prostu, dokładnie.
Ta intuicja po prostu, tak, że tutaj może niekoniecznie z tą osobą ta współpraca nam się po prostu uda.
Dokładnie. Więc te etapy weryfikacji przebiegają w różnych miejscach. Potem jeszcze po tym spotkaniu, jak już zweryfikujemy tego człowieka, sprawdzimy, jeszcze jeżeli ten człowiek na przykład był na spotkaniu, opuścił mieszkanie, tak, nie podpisaliśmy umowy i on do nas wraca, dzwoni, tak, informuje, to oczywiście też można pobrać od niego jakieś podstawowe dane, imię, nazwisko, jak ma się nazywa, ktoś nam podaje i też mamy jeszcze tutaj szansę pogrzebać w jakichś mediach społecznościowych, tak, żeby tego człowieka zweryfikować. Tutaj też znowu przejdę krok dalej, że jest jeszcze kwestia SONA, czyli systemu obsługi najmu, który też jest połączony z portalem Dobrzy Najemcy, tak, gdzie oceniamy najemców i ich poczynania, tak?
Poczynania.
I też wpisując do systemu danego człowieka, wyjdzie nam informacja, tak, czy ten najemca przypadkiem nie mieszkał u kogoś, kto też używa tego systemu, tak, i będziemy mieli informację o jego osobie, tak. Oczywiście można było szukać jakichś takich weryfikacji typu właśnie Krajowy Rejestr Długów i tak dalej. Pytanie, czy osoba, która przynajmniej przy pokojach, która chce wynająć pokój, będzie tutaj, będzie to właściwe, no może przy całym mieszkaniu można było to weryfikować, tak, tę wypłacalność.
Przy całym mieszkaniu myślę, że tak.
Przy pokoju, przy tych młodych osobach, często tak mówiliśmy wcześniej, że one nie mają tego bagażu doświadczeń tak negatywnych, więc tych problemów nie ma i zawsze mamy dodatkowo tego rodzica, który, przeważnie mamy tego rodzica, który gdzieś tam jest jeszcze, może zostać poręczycielem.
Tak.
Więc to zmierza do tego, żebyśmy faktycznie tego człowieka przefiltrowali sobie, tak, żebyśmy się utwierdzili w przekonaniu, że chcemy go mieć w swoim mieszkaniu, tak, czy całym mieszkaniu, tak, czy też w pokoju, tak, no musimy być pewni. Powiedziałbym, że ja zawsze mówię swoim ludziom, pośrednikom czy osobami, z którymi współpracuję, że jak coś ci nie pasuje, to po prostu odmów, bo mamy takie doświadczenie, tak, że jak po prostu ktoś nie czujemy, tak, czy nie jest to jest osobą, która, tak jak powiedziałaś, coś tam kombinuje, kaucja na raty, inne rzeczy, no to zakładamy, że trzeba takiej osobie odmówić.
Tak. Też tak robimy, też to, co mówiłeś, jeżeli zadajemy nawet te same pytania, które były przez telefon zadawane, to w kontakcie osobistym mamy też możliwość zaobserwowania reakcji na te pytania. Czy kogoś to gdzieś tam krępuje, drażni, nie wie, co powiedzieć, bo przez telefon mogliśmy tego nie wychwycić.
Dokładnie.
Także ten kontakt osobisty i ta intuicja, to wyczucie, oczywiście tego się nabywa z czasem, tak? Na początku gdzieś sami jesteśmy też często skrępowani tą sytuacją, że wypytujemy, ale nie bójmy się pytać. Ktoś pyta nas i to jest najlepszy moment, żeby wypytać tego naszego najemcę, bo później już nie będzie na to lepszego momentu, tak? Będzie tylko kontakt bieżący już.
Tak. I można powiedzieć, że podsumowując, ostatnim takim etapem, który powiedziałbym jest ostatnim momentem weryfikacji, jest przekazanie, czytanie tej umowy najmu, tak, którą będziemy jeszcze omawiać, tak, czyli ta umowa najmu, w której są zapisy, te warunki, na które ten człowiek ma u nas mieszkać i często też na tym etapie da się zweryfikować, nawet te osoby samodzielnie mówią, Także a ja mam na przykład jakieś zwierzę, które chciałbym przynieść, tak, znaczy, które chciałbym mieć ze sobą lub inne aspekty, które weryfikujące, więc ta umowa jest takim już kropką nad i, tak, te warunki, które ustalimy, będą nam w pełni dopełniały tą całą weryfikację tego człowieka.
Tak. Tak.